Wybrane 27 maja 1990 roku w demokratycznych wyborach władze lokalne otrzymały kompetencje i środki do realizacji podstawowych zadań publicznych i samodzielnego decydowania o sposobie zaspokajania potrzeb mieszkańców oraz o kierunku rozwoju samorządu terytorialnego w Polsce, będącego fundamentem społeczeństwa obywatelskiego umacniającego ideę solidarnej współpracy. Z okazji Dnia Samorządu Terytorialnego wyrazy podziękowania i najlepsze życzenia kieruję do radnych Rady Miejskiej w Gostyninie 8 kadencji i burmistrzów miasta Gostynina, którzy na przestrzeni lat swoją publiczną służbą, wytrwałą pracą i dużym poczuciem odpowiedzialności przyczyniali się do rozwoju miasta Gostynina. Dziękuję za te 30 lat. Dzisiaj z satysfakcją patrzymy, myślę, że wszyscy, na efekty naszego wspólnego wysiłku, zaangażowania i współpracy. Jestem przekonany, że nasze państwa również doświadczenie i dobry wzór samorządowej służby zostaną wykorzystane w najlepszy sposób. W wielu dokonaniach i osiągnięciach odnajdujemy dzisiaj w Gostyninie inspirację ludzi, którym gostynianie w wyborach samorządowych na przestrzeni 30 lat powierzyli władzę publiczną i obdarzyli zaufaniem w zaspokajanie potrzeb lokalnej społeczności. Dziękuję Państwu za dotychczasowy trud, zaangażowanie i wytrwałość oraz wkład w rozwój gostynińskiej samorządowości. Życzę wszelkiego dobra, zdrowia oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. To jest list skierowany od nas, od pana przewodniczącego Andrzeja Redera oraz ode mnie. Państwo dzisiaj uroczyście te listy otrzymacie, ale również chcę poinformować, że takimi listami zostaną obdarowani wszyscy radni Rady Miejskiej na przestrzeni całej historii naszego gostynińskiego samorządu oraz burmistrzowie miasta Gostynina.